Cześć moi drodzy, dzisiaj pokażę Wam, jak łatwo i szybko założyć swoje własne konto na stronie Cupsell kropka p l, dzięki czemu będziecie mogli stworzyć swój własny sklep z koszulkami, kubkami i innymi gadżetami, które możecie wykorzystać oczywiście na TikToku, na YouTubie, nie wiem, na Instagramie, na dowolnej platformie, na platformie, na której oczywiście macie jakąś społeczność. E, początkowo oczywiście macie link do strony, która jest w opisie tego filmu, jest to link do samej rejestracji, aby zostać między innymi właśnie takim partnerem. E, no i teraz na wstępie, moi drodzy, musimy podać nasze dane, czyli początkowo nasz adres e-mail, potem login, hasło, powtarzamy hasło, no i krótkie pytanie, ile to jest dwa plus dwa, a następnie, moi drodzy, wybieramy opcję załóż sklep i zarabiaj na koszulkach. E, następnie, moi drodzy, możemy stworzyć swoją własną nazwę sklepu, jeśli byśmy chcieli, czyli początkowo, jeśli chcemy wybrać jakiś adres, to podajemy jakąś, e, jakiś adres strony, bo to oczywiście będzie potem przedrostek przed nazwą Cupsell kropka p l, bo będziemy mieli swoją nazwą, własną nazwę, mm, e, jeśli chodzi o adres, e, U R L. E, gdy już wpiszemy ten adres, wpisujemy również naszą nazwę, e, sklepu, która nas interesuje. Na koniec oświadczamy, że mamy spełnione osiemnaście lat, że wyrażamy zgodę na przetworzenie danych, że wyrażamy zgodę na otrzymywanie drogą elektroniczną, e, tam informacji. E, no i te wszystkie zgody oczywiście musimy tutaj zezwolić, a następnie klikamy zarejestruj się. No i teraz, moi drodzy, tak, po zarejestrowaniu naszego konta warto, mm, zaopatrzyć się o stronę wizualną naszego sklepu, no i dodać w końcu pierwsze produkty. Żeby to zrobić, wybieramy ludzika w prawym górnym rogu ekranu i wybieramy tym samym zakładkę Twoje sklepy. Tym samym przechodzimy do naszego sklepu, który stworzyliśmy. Mój nazywał się Twoje koszulki, e, albo wybiorę ten testowy, który mam, czyli testowy sto dwadzieścia pięć. No i tutaj, moi drodzy, możemy na przykład przejść do tego sklepu, zobaczyć, jak on aktualnie wygląda. Jak widać, nie ma tu niestety aktualnie żadnych produktów, e, czyli sklep jest w tym momencie pusty. Ale mamy możliwość oceniania sklepu, mamy m-, miejsce na lajki, czyli każdy będzie mógł, e, lajkować ten profil, e, dodawać nam jakieś tam statystyki. Mamy też możliwość skorzystania z opcji szablony sklepu i tutaj możemy wybrać gotowy szablon dla naszego sklepu, czyli możemy skorzystać, powiedzmy, z tego domyślnego albo stworzyć nowy. No ja powiedzmy skorzystam z tego. Jeśli chcemy dodać koszulki, przechodzimy do opcji asortyment, no i w tym miejscu możemy dodać asortyment, który będzie widniał w naszym sklepie, czyli klikamy opcję dodaj. I tutaj możemy wybrać, co chcielibyśmy, żeby w tym sklepie, mm, się znajdowało, czy ma być to koszulka męska, czy taka, czy jakiś kubek, czy maseczka, bluza, bluzka, cokolwiek. Nas powiedzmy niech interesuje zwykła, mm, koszulka. No i tutaj mamy możliwość, e, wybrania, e, różnych wzorów, które są dostępne w sklepie, ale też możemy dodać oczywiście własne wzory. E, czyli teraz tak, mamy możliwość oczywiście dodania własnego wzoru, kliknę tą opcję i tutaj mamy możliwość dodania wielu obrazków, wybrania wielu rozmiarów, które mają widnieć na stronie sklepu.
No i oczywiście dodania pliku z naszą grafiką. Ja dodam grafikę w tym przypadku z Fortnite'a, natomiast dodam ją tylko w celach takich edukacyjnych. Ona nie będzie dostępna w sprzedaży oczywiście w tym sklepie. E, tutaj jak widzicie, muszę się upewnić, czy e, ta grafika, do której, którą udostępniam, czy mam do niej prawa autorskie. Dlatego ja oczywiście nie będę tego sprzedawał, to jest tylko w formie materiału edukacyjnego. Ja oczywiście tą koszulkę zaraz gdzieś tam, jak skończę nagrywać, usunę. Ale jak widzicie, wygląda to nawet fajnie i e, konkretnie. E, czyli powiedzmy, no taką grafikę oczywiście możemy dodać, możemy sobie ją wyrównać, wybrać oczywiście odpowiedni rozmiar, no i ustalić, moi drodzy, zaraz cenę naszego produktu. Następnie w kolejnej zakładce mamy możliwość dodania własnego tekstu, czyli jeśli chcielibyśmy, to możemy taki tekst dodać. Mamy też galerię wzorów, gdybyśmy mieli chęć, to możemy ewentualnie wykorzystać jakieś wzory. I tutaj oczywiście te wzory, do tych wzorów już za pomocą tego interfejsu mamy już prawa autorskie, także takie zdjęcia, które tutaj są, są to zdjęcia, do których oczywiście, na które możemy sobie pozwolić, bo do nich mamy prawa autorskie. No i gdy jesteśmy przekonani, że powiedzmy dana koszulka ma widnieć w naszym sklepie, no to oczywiście wybieramy odpowiedni rozmiar, no i wybieramy opcję w tym przypadku dodaj do sklepu. Następnie wybieramy, do jakiego sklepu chcielibyśmy dodać. Ja stworzyłem dwa, więc dodaję do powiedzmy tego testowego, klikam dodaj. No i tak, moi drodzy, oto w łatwy i szybki sposób dodacie swoją koszulkę do waszego sklepu na stronie Cupsell. Teraz tylko wystarczy dodać nasze dane do rozliczeń, które są potrzebne, abyśmy mogli otrzymywać pieniądze po e, od sprzedaży takiej koszulki, a następnie będziemy mogli już na spokojnie edytować ceny tych koszulek i ustalać według własnego, własnych upodobań. Ale to oczywiście w kolejnym materiale. Wam dziękuję za obecność, trzymajcie się, miłego dnia, cześć.